Wioleta Piątkowska, witam Państwa w rozmowie tygodnia. Dziś naszym gościem jest pani Mariola Kołakowska, wójt gminy Regimin, która opowie nam o trwających inwestycjach na terenie gminy. Witamy serdecznie, pani wójt.
Witam pani redaktor, witam wszystkich widzów telewizji internetowej Ciechanów.
Pani wójt, dokąd nas dzisiaj pani zabierze?
Zabiorę dzisiaj Państwa do Urzędu Gminy w Regiminie, gdzie pokażę Państwu nowo, nowo zmodernizowaną salę ślubów. Następnie przemieścimy się do szkoły podstawowej w Regiminie, gdzie pokażę Państwu nowo zakupione szafki dla naszych uczniów, a na koniec pokażę Państwu nową świetlicę kontenerową, która znajduje się w Jarlutach Małych.
W takim razie ruszajmy.
Zapraszam serdecznie.
Znajdujemy się w pomieszczeniu, w którym młode pary mówią sobie tak i postanawiają spędzić ze sobą resztę wspólnego życia. Sala ślubów wymagała gruntownego remontu.
Nasza sala ślubów wymagała gruntownego remontu, ponieważ od dawna tego remontu tutaj nie było. No, było bardzo ubogo jak na salę ślubów i było po prostu nieatrakcyjnie. Osoby, które wchodzą w związek małżeński, chcą, żeby było pięknie, żeby było cudownie, dopieszczają każdy szczegół w swojej ceremonii. Natomiast przychodząc do naszego urzędu, no nie wyglądało to tak pięknie i tak naprawdę kadry, które były robione w trakcie sesji fotograficznej, no nie wyglądały tak pięknie. My czynimy starania, żeby nasi, nasi mieszkańcy czuli się tutaj u nas jak najlepiej i chcieliśmy właśnie zapewnić nowym małżeństwom salę, gdzie będą czuć się po prostu pięknie, cudownie i żeby to całe życie wyglądało tak jak właśnie to miejsce.
Pani wójt, jaki był całkowity koszt tej inwestycji?
Całkowity koszt tej inwestycji opiewa na kwotę trzydziestu tysięcy złotych. Tak naprawdę odbył się tutaj gruntowny remont. Była wymiana podłogi, a także prostowanie ścian. Tak jak widzimy, wymiana żyrandoli, wymiana oświetlenia. Także no, było dużo pracy, ale myślę, że efekt jest widoczny.
Tak, jest bardzo widoczny. Drodzy Państwo, musicie uwierzyć na słowo, żyrandole robią ogromne wrażenie. Zresztą osoby, które będą chciały wejść w związek małżeński, na pewno niedługo już będą mogły podziwiać na własne oczy te zmiany. I właśnie Pani Wójt, jakby Pani nam mogła powiedzieć, kiedy ta sala ślubów zostanie udostępniona młodym parom, kiedy zostanie oddana do użytku?
Pani redaktor, mamy zaplanowany ślub. Jest on zaplanowany na dwudziestego trzeciego października i mam nadzieję, że pierwsza para właśnie będzie mogła dwudziestego trzeciego października tutaj odbyć ten swój ślub.
Co prawda pierwszy dzwonek już za nami, ale nie sposób było nie odwiedzić Szkoły Podstawowej imienia Teofila Lenartowicza w Regiminie. Czemu, pani wójt? Bo wiemy, że zaszły tutaj spore zmiany.
W szkole, w której się znajdujemy, czyli w szkole podstawowej w Regiminie, zakupiliśmy sześćdziesiąt trzy szafki, które są przeznaczone dla około dwustu pięćdziesięciu dwóch uczniów. Zakupiliśmy również szafki do szkoły podstawowej w Szumierzu. Jest to trzynaście sztuk, ponieważ jest to mniejsza szkoła. Natomiast cała inwestycja opiewa na kwotę sześćdziesięciu trzech tysięcy złotych.
Jeżeli chodzi o korzystanie z takich szafek, to jest ono dosyć łatwe. Mogłaby nam pani to zaprezentować?
Myślę, że uczniowie naszej szkoły poradzą sobie, a raczej już sobie poradzili. Także jest to bardzo wygodne, ponieważ szafki są zamykane na indywidualny PIN. Jeżeli dziecko ten PIN zapomni, pani, która opiekuje się dziećmi w szatni, ma kluczyk, który pomaga jak gdyby zresetować ten PIN i dziecko na nowo może sobie kolejny raz ten PIN samo ustalić. Szafeczka składa się z dwóch pomieszczeń, jedno większe, drugie mniejsze. Dziecko podchodzi, wbija swój PIN. Jest to indywidualny PIN ustalany samodzielnie przez dziecko i proszę bardzo, mamy zamkniętą szafkę, bardzo bezpieczną.
Z głosów, które docierają do pani wójt od rodziców i od dzieci, trafiona inwestycja?
Myślę, że tak. Myślę, że dzieci są bardzo zadowolone ze względu na to, że tak jak już powiedziałam wcześniej, mają taką swoją przestrzeń, gdzie mogą sobie schować swoje rzeczy.
Drodzy Państwo, znajdujemy się w miejscowości Jarluty Małe i jest to ostatni punkt naszej dzisiejszej, jakże krótkiej wycieczki. Pani wójt, jakby pani mogła powiedzieć naszym widzom, co takiego znajduje się tuż za nami?
Za nami znajduje się świetlica kontenerowa, wybudowana w tym roku. Jest to inwestycja, która, o którą bardzo zabiegali nasi mieszkańcy i postanowiliśmy zrealizować tą inwestycję już w tym roku. Zapraszam do środka.
Dziękuję bardzo. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak ta świetlica wygląda w środku. Znajdujemy się wewnątrz świetlicy kontenerowej. Jak sami Państwo widzą, nie jest ona jeszcze do końca wykończona i wyposażona, ale chciałabym, żeby Pani Wójt powiedziała nam kilka słów na temat tej inwestycji. Jakie pomieszczenia będą oddane do dyspozycji mieszkańcom?
Obecnie znajdujemy się w głównym pomieszczeniu, gdzie będą mogli się spotykać nasi mieszkańcy, będą mogli odbywać różnego rodzaju spotkania, zebrania sołeckie, ale świetlica posiada również toaletę, a także kuchnię, która będzie również do dyspozycji mieszkańców. Obecnie jesteśmy na etapie montażu mebli do kuchni. Jest to inwestycja wspólna, wspólna z mieszkańcami, ponieważ część swojego funduszu sołeckiego mieszkańcy właśnie przeznaczyli na wyposażenie tej świetlicy. Także jest to Inwestycja potrzebna w tej miejscowości, ponieważ w tej miejscowości nie było miejsca, gdzie mieszkańcy mogliby się spotykać w takich przyzwoitych warunkach. Korzystali z, ze starej mleczarni, w której nawet nie ma oświetlenia. Natomiast w tym pomieszczeniu jest oświetlenie, jest ogrzewanie, są, jest zbiornik bezodpływowy, także jest wszystko dostosowane do tego, aby nasi mieszkańcy mogli tutaj miło spędzić czas.
A jaki jest koszt tej inwestycji?
Koszt tej inwestycji ogółem razem z wyposażeniem to kwota około stu osiemdziesięciu trzech tysięcy złotych.
Czy ta świetlica, kiedy ta świetlica zostanie oddana mieszkańcom? I rozumiem, że tylko mieszkańcy miejscowości Jarluty Małe będą mogli z niej korzystać.
Mam nadzieję, że goście, którzy będą odwiedzać naszych mieszkańców, również będą mogli z niej korzystać. Niemniej jednak no, inwestycja jest przeznaczona dla mieszkańców gminy Regimin. Natomiast jeżeli chodzi o drugie pytanie, kiedy świetlica zostanie oddana do użytku, to odpowiem w ten sposób, że będziemy chcieli oddać ją jak najszybciej. Tutaj wchodzą względy, myślę, techniczne, czyli montaż różnego rodzaju urządzeń i odbiór przez inspektora nadzoru. Także po spełnieniu wszystkich formalności oddamy świetlicę kontenerową do użytku dla naszych mieszkańców.
Czy jest to pierwsza taka świetlica na terenie gminy Regimin?
Tak, jest, jest to pierwsza świetlica na terenie gminy Regimin, natomiast jest już planowana druga, a mogę powiedzieć więcej, w tym tygodniu będziemy montować również taką świetlicę w miejscowości Pawłówko.
Dziękuję pani wójt za rozmowę, dziękuję za ten krótki spacer i pokazanie nam tych trwających inwestycji. Czekamy na kolejne zaproszenia, przede wszystkim z niecierpliwością nie tylko nasi, nasi widzowie, ale przede wszystkim mieszkańcy gminy Regimin czekają na kolejne inwestycje, za które trzymamy kciuki. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich mieszkańców gminy Regimin. Dziękuję.
Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia w następnej rozmowie tygodnia.